Cześć, witam serdecznie. Dziś przygotuję marynatę do tej pięknej karkówki. Pokażę Wam, jak to robię, a następnie ją upiekę. Cały przepis oczywiście będzie na dole w opisie filmu, a już teraz działamy. Dwie pełne łyżki sosu sojowego ciemnego wlewam tutaj do naczynia i wyciskam sześć, nawet siedem ząbków czosnku. Musi być dużo, żeby była, żeby był mocny, dobry smak. Tutaj przygotowuję marynatę dla półtora kilogramowej karkówki. Oczywiście jakbyście mieli większą karkówkę albo mniejszą, trzeba przeliczyć sobie i zobaczyć, ile dokładnie potrzeba. Musztarda francuska, cztery pełne łyżeczki. Papryka wędzona słodka, półtorej łyżeczki oraz papryka czerwona zwykła, jedna łyżeczka. Dorzucam liść laurowy, trzy ładne duże listki oraz dwadzieścia gram soli. Do marynaty dodaję jeszcze ocet balsamiczny, jedna taka pełna łyżka i dla słodkości pełną łyżkę miodu pszczelego. Do marynaty dodaję jeszcze dwie pełne łyżki oliwy. Fajnie, żeby to była oliwa Sansa albo nawet extra virgin. Jedna łyżeczka taka czubata ziół prowansalskich i pieprz świeżo zmielony, mniej więcej pół łyżeczki, nawet do łyżeczki. Marynatę trzeba pięknie wymieszać, żeby wszystkie składniki się dobrze połączyły. I nasza karkówka wcześniej opłukana, oczyszczona, wytarta pa-, ręcznikiem papierowym wędruje do marynaty. I tutaj troszkę zabawy. Musimy dobrze natrzeć karkówkę naszą marynatą, żeby te składniki, które wszystkie się tam połączyły, weszły w mięsko. Ja wiem, że ona poleży najlepiej kilka godzin, nawet do dwunastu godzin, nawet dwadzieścia cztery może poleżeć, zanim będzie pieczona, żeby ładnie przeszły i dały nam fajny smak i aromat. Jeśli podobają Ci się moje filmy, moje przepisy, subskrybuj kanał, daj łapkę w górę i oglądaj dalej.
Zobacz, jak pięknie wygląda karkóweczka. Tak niewiele trzeba. Parę fajnych przypraw, składników. Już ślinka leci, bo wiem, że będzie bardzo fajnie upieczona karkówka. Karkówkę przykrywam folią, wkładam do lodówki. Minęły dwadzieścia cztery godziny. Wyciągam z lodóweczki i teraz będziemy ją przygotowywać do pieczenia. Jeszcze tylko ją obejrzę z jednej, z drugiej strony. Pięknie wygląda. Jest już gotowa. Biorę w takim razie rękaw do pieczenia, jakiś worek i wkładam ją do środka do tego worka. Mógłbym piec w tym naczyniu żaroodpornym, ale wtedy chciałbym, żeby była zawinięta porządnie, żeby się dobrze trzymała, więc najpierw włożę ją do worka, wleję do środka y, tą całą marynatę, która została, bo to też da smak, może się razem w tym wszystkim piec. Obmyję naczynie żaroodporne, w międzyczasie jeszcze owinę folią aluminiową, żeby dobrze się trzymała, dotrzymała się ciepło. W czasie pieczenia ona urośnie, następnie ta para odejdzie i wejdzie w, w mięsko, więc karkówka będzie soczysta i bardzo krucha. Troszkę jest z tym zabawy, ale to nieuniknione, kiedy chcemy mieć coś pysznego, coś fajnego, które nam wyjdzie i przyniesie potem dużo radości i wspaniałych smaków. Owijam karkówkę w trzy kawałki folii aluminiowej, bo akurat mam taką wąską. Jeśli masz szeroką, wystarczą dwa. Yy, porządnie zawinąć karkówkę, żeby dobrze się trzymała, żeby ciepło nie uciekało, bo później po upieczeniu zostawiam w piekarniku lekko uchylonym. W międzyczasie rozgrzewam piekarnik na sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni. Karkówkę wkładam do rozgrzanego już piekarnika i piekę przez dwie godziny. Po dwóch godzinach wyłączam, uchylam leciutko drzwi i zostawiam do ostygnięcia. Karkówka już upieczona. Zaglądamy do środeczka, jak ona wygląda. Wiadomo, że teraz po upieczeniu jest ona jeszcze taka bardziej miękka. Jest ładnie dużo sosu, który można wykorzystać, zrobić karkówkę, pokroić w plastry i zrobić w sosie. Jak ją włożymy do lodówki, po dwóch, trzech godzinkach będzie idealna do krojenia w plasterki na, na przykład na kanapki. Teraz już widać, że jest piękna, krucha, jest soczysta. Do tego wystarczy jeden, jedna kromeczka chleba razowego. Piękna, smaczna, pyszna karkówka. Dziękuję za oglądanie. Polecam przepis, spróbuj. Naprawdę nie pożałujesz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.